Z tej strony Dominik, zapraszam was bardzo serdecznie, bo trafiłem nową postać, a jest to B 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 trafiłem i jest tutaj B razem. To sobie to ulepszę. B trafiłem, jeszcze dowód wam pokażę. Mm. To na pewno jest tu. O. Dobra. Bum. I to jest to. Trafiłem B z dużej skrzynki. Ja myślałam, że... A, ja myślę sobie... A, otworzę jedną skrzynkę poza odcinkiem, bo na pewno nic nie będzie. Właśnie widzę. B będzie. Eee, co ten Brawl Stars ma? Czyli sobie już zagramy tą nową postacią, nie? Zaraz, bo coś mi... A, już wszystkich mam do ósmego podnieść. Hmm. Dobra, to teraz bardzo zacząłem grać Darrylem. Dobra, ulepszamy. Okej. Eee, nie wiem, czy mnie słyszycie, czy nie. Już powinniście lepiej mnie słyszeć. X D. Dobra, zagramy sobie nową postacią. Yy, B. Joj! Takie dwie szybkie rundy. Ale będziemy robili na niej challenge, żeby bez wychodzenia z gry wbić... O, jakiś Józef. Dwu... Od razu dwudziestą rangę. Okej, biorę. Bo to dla mnie. Eee? Ja chyba na hita ich zabijam.
Chciałem powiedzieć, ten gościu mi nie straszny. Dobra, coś mi mega ścina. Więc tak. Pójdziemy sobie tu i już nie będzie ścinało. Ale zbagowane tło zobaczyłem teraz. Brawl Stars, okej, nieważne. Bo jak każdy wiecie, koniec, koniec roku szkolnego, ja mam koniec trzeciej klasy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień! O nie! Jaki ten autoatak jest bezsensowny. Jest! Pójść po to, czy nie? A, ale jazda. Dobra, jak obiecałem dwie rundki, to właśnie to była ta druga rundka. No to kończymy. Właśnie, bo chcę skończyć całą grę. To dobrze, że mi postacie lecą, ale, ale teraz mogę mieć mniejsze szanse. Zobaczymy, jakie mam szanse. No nie za duże. Na legendarnego, no to zawsze mało. Ej, ale jeszcze epika mogę trafić. Jeszcze epik. Ale mi brakuje epika jeszcze jakiegoś? Chyba nie. Nie wiem. Brakuje mi Nani. Nani. Ech, nieważne, nieważne, nieważne. Dobra. O. Polecam. Dobra. Tu się jeszcze nagrywa. Jakim cudem! Okej, ale teraz mogę was troszkę przynudzić, bo sobie będę coś szukać w ustawieniach. Tylko że to jest bardzo ten. Mam Androida dziewięć jeden.
Dobra. To jeszcze pójdziemy w jedno. Brawl Stars nie będzie wiedzieć, o co już totalnie chodzi. Ale jeśli jest głupi. Dobra, dawaj. Hmm, cwane.
Dymek czatu z eventy.
Co? Ej, zara, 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 zara. Co ona powiedziała? Pyk.
Dymek czatu z eventy.
<laughs> What? Ej, o co chodzi? Na przykład teraz dajmy to.
Nie znaleziono tekstu w tym miejscu.
Nie znaleziono tekstu w tym miejscu. To zaznaczmy jej całe.
Ułatwienia dostępu. Ostatnie aplikacje. Wróć. Ekran główny. Dymek czatu z eventy.
Co? E, dobra. Dziwne bardzo. Ale papa. Może narratorka was będzie chciała pożegnać.
trzynaście. Dwukropek. trzydzieści sześć. Gorzów Wielkopolski. Słonecznie. dwadzieścia dwa. Stopień. dwadzieścia cztery stopnie szesnaście stopni. Piątek, dwudziestego szóstego czerwca. Przejdź do Discover. Szukaj. Wyszukiwanie głosowe. Motywy. Muzyka. Filmy. Zdrowie. Optymalizator. Google. Sklep Play. E-mail. Ustawienia. Galeria. Telefon. Kontakty. Wiadomości. czternaście powiadomień. Chrome. Aparat. Aplikacje w doku.
Zakończ nagrywanie. Co za głupek. Zakończ na... Co się dzieje? Fuck? Może to w czymś pomoże. Dobra. Papa.